Tutaj muzyczka jest royalty free, więc bez copyrightów, więc mógłbym dalej puścić, no ale to bym nie mógł gadać. Zobaczycie sobie, jak wystukacie Wiedeń 2019, Piotr Napierała i tak dalej. W Wiedniu byłem w 2001 roku, 2003 roku, jeszcze byłem też przejazdem w 2002 roku. Byłem jeszcze kilka razy, ale pokażę Wam, jest to jedno z najlepiej znanych mi miast zagranicznych, ale miałem tam, jak wiecie, też dziewczynę, więc ją też odwiedzałem i tak dalej, więc jest to, pokażę Wam po prostu zdjęcia i filmy chyba też, bo chyba tak to połączyłem, że są i zdjęcia, i filmy z mojego najdłuższego tam pobytu w 2019 roku, kiedy to też najwięcej zrobiłem właśnie tych filmów i zdjęć. Ona tam pracowała, zajmowała się swoimi sprawami, a ja zwiedzałem Wiedeń sam, a potem też jak ona już skończyła swoje sprawy, to z nią, więc jest tego bardzo, bardzo dużo, to i tak tylko troszkę zobaczymy. To jest oczywiście pałac Schönbrunn, czyli który oznacza dosłownie, Schönbrunn oznacza dokładnie piękna studnia. To jest pałac, który jest położony, jakbyście spojrzeli na mapę Wiednia, to na tego całego miasta, to jest to północny zachód. Mówię o tym dlatego, że Wiedeń ma bardzo dziwny rozkład jak na miasto. Wszystkie miasta się rozszerzają od starych dzielnic do nowych dzielnic we wszystkich kierunkach. Tak jest z Paryżem, Berlinem, Londynem. Czasem się coś przyłączy, a to jakiś Hammersmith, a to jakiś Saint-Germain, a to jakieś coś innego się dołączy, albo jakiś Charlottenburg czy coś się podłączy, ale zasadniczo rozwija się we wszystkich kierunkach. A Wiedeń rozwija się tylko i wyłącznie, rozwijał się tylko wyłącznie w kierunku Słowacji, można powiedzieć, żeby jeszcze bardziej się połączyć z Pressburgiem, czyli z Bratysławą jakby. Tak to przynajmniej wygląda. Więc Wiedeń dwudziestowieczny jest rozwinięty na północnym wschodzie i południowym wschodzie. I rozwijał się właściwie, Wiedeń się właściwie rozwijał tylko wyłącznie na północ i na wschód. Natomiast stare rzeczy są właśnie albo w ścisłym centrum, które stanowi południowy zachód miasta, albo ewentualnie wokół Schönbrunna, czyli tam, gdzie dawniej był tylko pałac i nic innego. W północno-wschodniej części miasta z kolei był pałac Augarten, który taki skromny pałac, w którym mieszkał Józef II, który nie chciał mieszkać w Schönbrunnie, za dużo tego wszystkiego dla niego było, ani też w Hofburgu, czyli w centrum miasta właściwym, czyli w południowo-zachodniej części Wiednia, tylko chciał znacznie skromniej w Augarten, czyli dosłownie ogrody, dolinowe ogrody, ogrody w dolinie, Augarten. Taki pałac sobie, pałacyk właściwie. Zamiast w Schönbrunnie albo Hofburgu mieć tysiące i tysiące dworzan i żołnierzy, to miał tylko kilkudziesięciu żołnierzy i kilkuset współpracowników. No ale to była oświecona, absolutyzm oświecony. Natomiast przez większość czasu Austriacy mieli bardzo nieoświecony absolutyzm i był to bardzo marnotrawiący środki i siły dwór w Europie. Coś podobnie trochę jak we Francji. Zobaczmy dalej. Tu mamy oczywiście Schönbrunn. W tym budynku, nie wiem, czy to jest oranżeria, czy co to jest, jest taka fajna knajpka. O, tutaj Schönbrunn, no, ma ten prospekt barokowy potężny. To jest znowu ta oranżeria, czy co to tam było, co teraz jest knajpką. A to jest pałac Augarten, ten mniejszy, jego fragmenty właściwie tego kompleksu pałacowego, a to jest, słuchajcie, Flakturm. Zachowana wieża z II wojny światowej, przeciwlotnicza, która stanowi o tym, że Wiedeń, no nie tylko ciężko było Wiedeń zbombardować Amerykanom czy Brytyjczykom, bo myśliwce eskortujące nie miały dostatecznie paliwa, ale jeszcze w dodatku był tutaj problem taki, że były te wieże i to była jedna z dwóch wież tych flakturmów, które tam były postawione. Augarten. Tu mamy pałac Liechtensteinów. Wiedeń jest przede wszystkim miastem pałacy. Jest tam zabytków barokowych więcej niż w jakimkolwiek mieście Europy. Natomiast są one rozproszone. To jest Liechtenstein Palast. To jest dom Hundertwassera. Takie dziwne domy budował Hundertwasser po całej Habsburgii. Tu mamy operę. Tutaj mamy Taką gazetę Österreich, to jest darmowa gazeta, taką, którą oni wszystkim rozdają. Niestety nie zachowałem sobie, bym wam omówił chętnie. Trochę populistyczna, ale nie za bardzo. To jest taki przy Hofburgu dla wyrównania jakby tej monarchicznych tradycji zbudowano taki dom, taki pawilon demokracji austriackiej. Trochę dla wyrównania. Trochę to niepotrzebne moim zdaniem, ale taka moda. To jest XIX-wieczna część Hofburga. To jest też XIX-wieczna część Hofburga, tylko inna. On się rozwijał tak jak Louvre. Tutaj mamy księcia Eugeniusza Sabaudzkiego, który pokonywał Turków i Francuzów na początku XVIII wieku. Tutaj mamy renesansową część Hofburga. Jest tam knajpka taka i tutaj zobaczcie, jest Gugelhupf. Oni bardzo lubią zdrabniać przez dodanie L. Na przykład jak chcielibyście zrobić ze słowem na przykład house, zdrobnić po niemiecku, to Häuschen, sieny, a ewentualnie line, jak Buch, to nie Buchchen, bo głupio brzmi, tylko Buchlein, czyli książeczka, czyli liny i sieny, a ci Austriacy zdrabniają na L i by byłoby Buchl albo Hausl, to jest ich zdrobnienie. Więc tutaj mamy, to jest mały Gug, czyli Google. I Hupf dodane słowo pagórek, czy coś w tym stylu. Tu mamy starszą część Wiednia, XVIII-wieczną, a tu mamy zaraz, najstarszą część, nie Wiednia, tylko Hofburga. To jest najstarsza część Hofburga, to jest część renesansowa i ta brama taka ładna nazywa się bramą szwajcarską, Schweizer Tor. Są budynki dawnego Wiednia, różne pałace, nie pałace. Bardzo dużo. Zaraz będzie tu gdzieś też kancelaria. Haus- und Hofkanzlei tak zwana. Mamy barokowe rzeźby. Baroku jest w Wiedniu więcej, jak mówiłem, niż w jakimkolwiek mieście europejskim innym. Tutaj mamy typowo austriackie ubiory. To jest kolejne, takie flagi są przy budynkach, które mają jakąś historię ze sobą. Są takie plakietki i tak dalej. Kolejny pałac, jakiś arystokratyczny. Melkerstift. Melk to jest takie opactwo niesamowite, barokowe w głębi Austrii.
Interesują się własną historią, jak widzicie, a także Brytyjczykami, Die Briten und Europa. Ten budynek to jest Votivkirche, można go pomylić z katedrą świętego Stefana, która jest większa, ale to jest kościół wotywny z innej epoki. Kiedy zaraza przeszła, to zbudowano. Kiedy zaraza przeszła, to zbudowano też taką rzeźbę Pestsäule, czyli kolumnę. Tutaj jest przykłady, słuchajcie, patriotyzmu gospodarczego, flagi, prawda, są oznaczone flagami produkty austriackie. Rzeźba, nie pamiętam kogo już. Widać tu, że woda pitna w czasie lata bardzo fajnie dbają o obywateli. Jest taka rzymska świątynia przy Hofburgu. Tutaj jest sporo baroku też, jak widzicie. Nie pamiętam, jak się nazywa ten plac, ale są kolejne barokowe i klasycystyczne pałace, kościoły i wszystko inne. Moim zdaniem Rzym się chowa zupełnie. Wiedeń jest lepszy. Szkoda tylko, że zabytki są trochę rozproszone i w ten sposób Miloš Forman o Mozarcie wolał robić w Pradze, bo tam jest taki w jednym miejscu. O, co tutaj kiedyś było? Zeughaus dla burmistrzowski Zeughaus. Aha, gwardia miejska tutaj urzędowała, miała swoją zbrojownię. Miałem dużo czasu i tam można bez końca robić zdjęcia, bez końca różne ciekawe rzeczy filmować i fotografować. Oczywiście Mozart Kugeln. Tutaj już katedra świętego Stefana, czyli Stephansdom. Grają muzykę, jak widzicie, austriackich kompozytorów. Mozarta, Haydna, ale także Süssmayra, Salieriego, który był Włochem z pochodzenia. Bardzo dobra muzyka, niestety kojarzy się tylko jako wróg Mozarta i bzdury o nim Forman naopowiadał. Wagenseil to był bardzo dobry barokowy kompozytor austriacki, mało znany niestety. Kirche am Hof, czyli kościół przy dworze.
Gdzie jest ta kancelaria? Nie mogę znaleźć. To jest chyba kancelaria. To po lewej, ale tu jest Palais Kinsky. Kinsky to też był duży taki ród austriacki, który był śląskiego pochodzenia, bo to robiono tak, że jak Czesi się zbuntowali i to ich pokonano pod Weisbergiem, czyli Białą Górą w 1620 roku, to niemieckojęzyczna szlachta dostała tę ziemię i to były takie rody, coś mówi czeskie, ale w sumie to nie czeskie, tylko z całej Austrii i ze Śląska. Niemieckojęzyczna szlachta, no czeska, po tej wybitej, prawdziwej czeskiej, gdzie był Wacław z Roupowa i taka prawdziwa. Po 1620 roku to trudno właściwie znaleźć czeską arystokrację. Jest raczej arystokracja austriacko-śląska w tym miejscu przesiedlona. Tutaj jest kościół, to jest kościół świętego Karola Boromeusza. To budował jeden z tych dwóch wybitnych barokowych architektów austriackich, tylko nigdy nie pamiętam, czy to był Erlach, czy to był Hildebrand, ale jeden z nich. Jeden z nich to budował, nie pamiętam który. Erlach albo Hildebrand. W każdym razie Karl Borromäus Kirche. Pałac Palffy. Palffy to z kolei byli Węgrzy, którzy w Wiedniu urzędowało wiele tych czołowych Węgier, a tu znowu dom Hundertwassera. W Wiedniu rezydowało wielu tych. Dziwne, że na tym filmie nie ma pałacu Schwarzenbergów albo Belvedere. Nie mogę tu znaleźć, bo tu jest bardzo długi film i nie wszystko tak idzie znaleźć. Natomiast pokażę Wam na tych starszych filmach, co mam zbiorówki zdjęć z 2001 i 2003 roku. Tam chyba znajdzie się to. Może tu właśnie.
No, muzykę dałem Haydna, ale ona nie jest niestety free, więc to jest ten sam, jak widzicie, Hofburg i tak dalej. A, tu jest chyba tylko Hofburg. Aha, to jest te ich zbiory. Tutaj kobieta w stroju Mozarta sprzedaje różne. To jest opera, a to jest Hofjagd und Rüstkammer, czyli Muzeum Łowieckie i Wojskowe. A to jest bardzo fajna knajpka, polecam, jak ktoś będzie. Świetne wiedeńskie sznycle sprzedaje knajpka o bardzo wiedeńskiej, austriackiej nazwie Captain Cook, <laughs> gdzie macie Jamesa Cooka, odkrywcę brytyjskiego. A to jest Pestsäule. To jak się skończyła zaraza, to był koniec XVII wieku, to zbudowano dziękczynnie. Stephansdom. A to nawet nie wiem, czyja to jest rzeźba. Barokowy pałac. Ale nie ma tutaj Belvedere, czyli siedziby zbawcy Austrii, czyli księcia Eugeniusza Sabaudzkiego, Eugen von Savoyen, który dla Austrii wygrywał te wszystkie bitwy w pierwszej połowie XVIII wieku. Jak zmarł w 1739, jeśli dobrze pamiętam, to wtedy Austria zaczęła dostawać razy od Prusaków, od Francuzów i od Turków. Nawet tutaj mamy rzeźbę bardzo piękną Mozarta. Tutaj pani w stroju Mozarta sprzedaje bilety na koncert muzyki Mozarta. Mozart odmieniany jest przez wszystkie przypadki. To jest chyba Petruskirche w środku, takie ciemne zdjęcie wyszło, barokowy XVII-wieczny. Tutaj ktoś się przebrał za postać jakby z malunków Cranacha XVI-wieczną. Tutaj przy operze, ale że nie ma nigdzie tego Belwederu, to się dziwię. O, to z mamą. To są te ich galerie tam, jak to się nazywa? Kunsthistorisches Muzeum. Muzeum Historii Sztuki.
Jeszcze pokażę Wam Belwedere i Pałac Schwarzenbergów, bo to warto zobaczyć jeszcze. Tylko w tym celu musiałem ściągnąć dwa mniejsze filmiki oddzielne. Już momencik. O, już mam.
Quando sente, eh sì, però i soldi no, no, oggi gli ho detto facci da sola.
Belwedere się dzieli na pałac, na, jak oni to nazywają? Oberbelvedere i Unterbelvedere chyba, czyli pałac wyżej i pałac niżej położony. To jest chyba ten górny. Tak, to jest na pewno ten górny, to jest ten główny z tych dwóch belwederów. I tutaj wszędzie się ciągnęły te ziemie księcia Eugeniusza, jego posiadłości. Także miał dwór właściwie ładniejszy od Hofburga, tylko trochę mniejszy, ale ładniejszy.
Quando sente, eh sì, però i soldi no, no, oggi gli ho detto facci da sola. 7,50 così. Poi andiamo dall'altra parte.
Nawet bardziej go docenili niż Brytyjczycy jego brytyjskiego odpowiednika, czyli księcia Marlborough, Johna Churchilla, który dostał pałac w Blenheim. Blenheim, jak Blenheim, jak mówią Anglicy. I jeszcze pałac Schwarzenbergów, to była potężna rodzina, która wydała mnóstwo polityków austriackich.
Jest remontowany, ale i tak robi wrażenie. To jest Pałac Schwarzenbergów. Gdzie się nie ruszyć, to są rody szlacheckie. Liechtenstein, Kinsky, Pfalfi, właśnie Eugeniusz Sabaudzki i tak dalej. Jak zobaczcie, mamy tutaj ludzi pochodzenia śląskiego, niemieckiego, zachodnioniemieckiego, węgierskiego, włoskiego, bo książę Eugeniusz Sabaudzki to był mówiący po francusku Włoch, jak wszyscy Sabaudczycy wtedy z elit. Także Wiedeń stanowił, można powiedzieć, taki świat w miniaturze trochę. Ich elita pochodziła ze wszystkich zakątków imperium, dlatego do 1730 bodajże szóstego roku kancelaria wiedeńska pracowała po łacinie, a nie w języku niemieckim, dopiero później po niemiecku. Mam tych materiałów jeszcze dużo, dużo więcej, ale to trzeba zobaczyć, jak to się mówi. W każdym razie, jak ktoś ma niedosyt, to wystarczy wpisać Wien, czyli Wiedeń po niemiecku, tak jak na początku tutaj jest napisane, i moje imię, nazwisko, i sobie zobaczy ze wszystkich trzech wyjazdów. Byłem jeszcze w Wiedniu przy okazji wyjeżdżania na szkołę letnią do Triestu, parę razy przejazdem, no ale to by było bez końca tych dat tutaj wizyt, tak samo jak przy Berlinie. Najczęściej chyba wizytowane przeze mnie miasto zagraniczne obok Berlina, no bo w Paryżu byłem tylko 4 razy, więc tak, no tak by to wyglądało. No nic, w każdym razie Wiedeń jest ciekawy bardzo, zabytków jest po prostu niebywale dużo, na szczęście tam już nie dolatywały te P-59 Mustangi i dlatego Wiedeń był też mocno chroniony przez tą wieżę przeciwlotniczą i tak dalej. Także
Quando sente,
można to wszystko podziwiać. No, to by było na tyle, jeżeli chodzi, mam jeszcze zdjęcia z Kilonii, ale nie mam ich nawet zeskanowanych, także i na pewno jeszcze o jakichś wyjazdach zapomniałem, ale to by było na razie na tyle, jeśli chodzi o tego typu. Oczywiście jak znowu coś pojadę, gdzieś pojadę i coś zwiedzę, to powstaną nowe tego typu filmy. Także tego. To są Dla tych, którzy chcą, żebym ja komentował tylko i wyłącznie bieżącą politykę, wam powiem tak. Są rzeczy, o których mówię, bo muszę, i są rzeczy, o których mówię, ponieważ są ważne. Polacy bardzo mało wiedzą o Europie Zachodniej zwłaszcza i bardzo mało wiedzą o tych rzeczach. I ja mówię o tym, co uważam za ważne i co bym chciał, żeby Polacy znali lepiej. Dlatego zawsze będą się pojawiać zarówno takie filmy, jakie wy jakby w swojej grupie chcecie, mówię drodzy widzowie, jak i takie, które ja uważam, że powinniście chcieć wiedzieć. No to tyle. Także danke, danke für die Aufmerksamkeit und bis zum nächsten Mal. Bardziej tak po austriacku diesmal.